Dzień dobry. Zapraszam na czytanie pod tytułem Co dobrego idzie w moją stronę dla wszystkich, którzy mnie oglądają. Co dobrego idzie w Waszą stronę? Poproszę o przekaz dla kolektywu. Co dobrego idzie w ich stronę? Czytanie bezterminowe. Kiedykolwiek tutaj wejdziecie, to tak do trzech miesięcy może się sprawdzić. Poproszę o przekaz dla kolektywu, co dobrego idzie w ich stronę. Wy wyjdziecie, moi drodzy, z energii takiej nostalgii. Przestaniecie rozpamiętywać ludzi z przeszłości, z którymi wam coś nie wyszło, albo jakieś sytuacje rozpamiętywać. Wyjdziecie po prostu z tej energii i zaczniecie dostrzegać, co się dzieje wokół was. To bardzo dobrze. No i super. I będziecie otwarci na jakąś współpracę z jakimiś osobami. To może być pod względem romantycznym, może to być oczywiście w sprawach zawodowych. No, no proszę bardzo. No i moi drodzy, spodziewajcie się jakiegoś spełnienia emocjonalnego. Dla niektórych to zakładanie rodziny, ale generalnie karta wielkiego szczęścia, spełnienia i miłości, cudowna energia. Jeszcze w dodatku z tym kołem fortuny, czyli spodziewajcie się dobrych wiadomości, dobrych sytuacji. Coś niespodziewanie może przyjść do waszego życia dla niektórych z was, a dla niektórych po prostu, bo ta karta ma podwójne znaczenie, dla niektórych z was, dla drugiej grupy osób po prostu spełnienie, radość i szczęście, co jedno zresztą w tym wypadku akurat jedno drugiemu nie przeczy, bo to są bardzo piękne energie, moi drodzy. I jeszcze taka rada. Rada dla Was to taka, abyście zdobywali informacje na jakiś temat lub na czyjś temat, doszkalali się, byli sfokusowani na takim logicznym podejściu do życia, czyli posługiwać się należy logiką, zdrowym rozsądkiem. Tak, i jeszcze poproszę o kluczyk anielski.
Jesteś chroniony. Dziękuję serdecznie. Poproszę o lajki, subskrypcje, komentarze, abym mogła rozwijać mój kanał. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.